Holenderska firma D A F kojarzy nam się głównie z ciężarówkami, lecz produkowano tam także samochód osobowy. Był nim model sześćset o bardzo wyjątkowej konstrukcji, o którym wam dzisiaj opowiem. Zapraszam więc do oglądania.
Let's go!
Zacznijmy od tego, iż te auto bardzo ładnie wygląda. Samochód występował w wielu wersjach nadwozia. Wnętrze jest proste, choć utrzymane w klasycznym stylu. Ciekawie robi się od strony technicznej. Z przodu umieszczony był dwucylindrowy silnik bokser, z tyłu zaś znajdowała się przekładnia variomatic. Pełniła ona rolę dyferencjału oraz skrzyni biegów. Całość bardzo dobrze poprawiała prowadzenie, choć same auto nie było zbyt dynamiczne. Ogólnie samochód ten jest bardzo ciekawy, choć dziś niestety rzadko się go widuje.